Drogi istoto światła, dziś aniołowie przynoszą Ci bardzo ważną wiadomość, a wszechświat wybrał Ciebie, abyś usłyszał te słowa właśnie teraz. Dlatego ważne jest, abyś wysłuchał ich do końca. Pozwól, aby każde zdanie otworzyło przestrzeń w Twoim sercu, gdyż miłość jest bliżej, niż sobie wyobrażasz. Zanim pójdziesz dalej, poproszę Cię, abyś w komentarzu podał imię ukochanej osoby, abyśmy mogli razem wysłać dobre energie. W najbliższych dniach poczujesz głęboką zmianę w swoim postrzeganiu relacji. Brak szacunku lub pogarda, którą ktoś mógł ci okazać, nie definiuje twojej wartości. Zasługujesz na czystą miłość, szczere uczucie i prawdziwy szacunek. Weź głęboki oddech i powtarzaj w myślach. Moje serce przyciąga prawdziwą miłość 3 razy podczas tej wiadomości, aby wzmocnić pozytywną energię. Ważne jest, aby zrozumieć, że każde wyzwanie miłosne niesie ze sobą cenną lekcję. Ta sytuacja nie jest inna. Osoba, która okazała pogardę, pokazuje jedynie fragment swojego własnego wewnętrznego świata, a nie twojej istoty. Twoje światło pozostaje nienaruszone, a twoja zdolność do kochania jest nieskończona. Wszechświat przygotowuje niespodziewane spotkania, które zmienią twoje życie uczuciowe. Zauważysz, że osoby, które nie szanują ani nie doceniają twojego serca, zostaną naturalnie oddalone, otwierając miejsce na prawdziwe połączenia. Uwierz, miłość, na którą zasługujesz, jest w drodze. W tym momencie pozwól sobie zastanowić się nad własnymi oczekiwaniami i emocjonalnymi potrzebami. Szanowanie własnej wartości jest kluczowe, aby miłość mogła zakwitnąć. Powtórz jeszcze raz. Moje serce przyciąga prawdziwą miłość. Poczuj, jak każde słowo wzmacnia twojego ducha. Energia wokół ciebie się zmienia. Małe znaki zaczną pojawiać się w twoim codziennym życiu, wskazując, że drogi pojednania lub nowe, pozytywne spotkania się zbliżają. Zwracaj uwagę na gesty, słowa i sytuacje, które wcześniej mogły umknąć twojej uwadze. Nie pozwól, aby słowa pogardy cię przygnębiały. Nie mają one mocy, którą im przypisujesz. Twoje serce jest czyste, A ktoś, kto naprawdę zasługuje na to, by być przy tobie, rozpozna tę czystość. Prawdziwa miłość jest cierpliwa, łagodna i zawsze znajduje sposób, by się objawić. Poczujesz w sobie odnowę, która zmieni sposób, w jaki postrzegasz relacje. Każde słowo pogardy, które do ciebie dotarło, służyło jedynie wzmocnieniu twojej siły i wartości twojego serca. Momenty introspekcji ujawnią ukryte uczucia, które potrzebują być przyjęte z czułością. Ta wewnętrzna akceptacja tworzy przestrzeń dla czystszych i bardziej harmonijnych doświadczeń miłosnych. Pozwolenie sobie na odczuwanie bez osądzania będzie kluczem do uwolnienia blokad i przyjęcia pozytywnej energii. Światło, które jest w tobie, naturalnie przyciąga ludzi, którzy szanują i doceniają twoje uczucia. Energia miłości będzie widoczna w małych, codziennych gestach, spojrzeniach, uśmiechach i życzliwych słowach, które głęboko dotkną twojego serca. Każdy gest będzie przypomnieniem, że wszechświat jest po twojej stronie. Zauważysz, że niektóre dawne relacje już nie mają miejsca w twoim życiu. To nie jest strata, ale wyzwolenie, które otwiera jasną drogę dla prawdziwego szczęścia miłosnego w twoim życiu. Obecny moment wymaga odwagi, aby otworzyć się i wyrazić pragnienia oraz uczucia. Im bardziej pozwalasz sobie odczuwać, tym bardziej miłość objawia się w intensywny i transformujący sposób. Będą niespodziewane spotkania, które sprawią, że twoje serce będzie biło mocniej, przynosząc bezpieczeństwo, pasję i czułość w zrównoważonych dawkach. Każde doświadczenie będzie odbiciem troski, jaką wszechświat ma o ciebie. Zauważysz, że obecność tych, którzy cię pogardzają, nie jest już potrzebna. Służy jedynie jako kontrast, pokazując wartość osób, które rozpoznają i doceniają twoje serce bez zastrzeżeń. Prawdziwa miłość objawi się poprzez głębokie połączenia, szczere rozmowy i gesty troski, które dotkną twojej duszy. Każda chwila będzie okazją do umacniania autentycznych więzi. Będziesz prowadzony, aby patrzeć na siebie z większą łagodnością i akceptacją, rozumiejąc, że każda przeżyta emocja ma cel i przyczynia się do twojego emocjonalnego rozwoju. Odkryjesz, że prawdziwa intymność pojawia się, gdy jest szacunek, zrozumienie i zaangażowanie serca. Energie się zharmonizują, aby relacje oparte na tych zasadach mogły kwitnąć w naturalny sposób.
Otwierając się na miłość, poczujesz pewność i spokój, wiedząc, że wszystko, co się dzieje, jest przygotowaniem do czegoś znacznie większego i głębszego, niż sobie wyobrażasz. Przeszłe doświadczenia, nawet bolesne, będą wspominane z wdzięcznością, gdyż zbudowały Twoją zdolność do rozpoznawania i doceniania prawdziwej miłości, która się zbliża. Chwile ciszy i refleksji staną się świętymi przestrzeniami, w których zauważysz subtelne znaki od wszechświata wskazujące kierunek Twojego serca. Będziesz miał jasność co do rodzaju relacji, jakiej pragniesz i na jaką zasługujesz. Ta jasność przyciągnie ludzi, którzy dzielą tę samą energię i cenią wzajemność oraz szacunek. Poczujesz, że każdy gest troski, który otrzymujesz, jest pomnażany w Twojej własnej zdolności do dawania miłości bez strachu czy niepewności. Ta krążąca energia umacnia prawdziwe więzi. Twoje życie uczuciowe przejdzie znaczącą transformację, oznaczoną spotkaniami, które budzą radość, szczęście i prawdziwe zaufanie. Każda chwila przyniesie pewność, że jesteś kochany. Zauważysz różnicę między przemijającym zauroczeniem a trwałym połączeniem, ucząc się doceniać każdy gest, słowo i okazanie prawdziwej troski. Obecność osób, które wibrują na tej samej uczuciowej częstotliwości, będzie coraz bardziej stała, umacniając więzi i tworząc silne relacje oparte na wzajemnym szacunku i trosce. Nawet w obliczu dawnych konfliktów czy nieporozumień, zachowasz spokój, rozumiejąc, że każda sytuacja jest okazją do emocjonalnego i miłosnego wzrostu. Twoja intuicja będzie twoim sprzymierzeńcem w rozpoznawaniu osób, które naprawdę chcą być przy tobie, unikając wyniszczających lub nieszanujących cię relacji. Niespodziewane chwile przyniosą radość i inspirację, wzmacniając przekonanie, że wszechświat zawsze sprzyja tym, którzy są otwarci na prawdziwą miłość. Będziesz prowadzony, aby wyrażać wdzięczność za każdy gest, spotkanie i naukę, podnosząc jeszcze bardziej pozytywną energię wokół siebie. Połączenia, które powstaną w tym okresie, będą naznaczone harmonią, empatią i szczerym pragnieniem dzielenia się szczęśliwymi i znaczącymi chwilami. Poczujesz, że każdy krok w kierunku miłości wzmacnia nie tylko twoje życie uczuciowe, ale także twoją samoocenę i osobistą pewność siebie. Wszechświat wysyła subtelne znaki, które mogą pojawić się w snach, zbiegach okoliczności lub niespodziewanych spotkaniach, wskazując, że jesteś na właściwej drodze do znalezienia prawdziwej miłości. Zrozumiesz, że szczęście nie zależy od zewnętrznej akceptacji, ale od harmonii między twoim sercem, uczuciami i intencjami.
Chwile wspólnej radości staną się rutyną, przynosząc emocjonalne bezpieczeństwo i pozwalając miłości kwitnąć w naturalny i obfity sposób. Będziesz w stanie wybaczyć dawne urazy, przekształcając bolesne doświadczenia w naukę i emocjonalne wyzwolenie. Miłość, która teraz nadchodzi, jest cierpliwa, autentyczna i pełna szacunku. Rozpozna Twoją wartość, Twoje zalety, a nawet Twoje słabości, umacniając wzajemne zaufanie. Otrzymasz okazję, aby pokazać swoją prawdziwą istotę. I tak, na końcu tej podróży samoodkrycia i uzdrawiania, zrozumiesz, że miłość nie jest czymś, czego szukamy na zewnątrz, ale energią, która już w tobie mieszka. Wszechświat nie tylko przygotował drogę, ale także twoje serce, aby rozpoznawać, przyjmować i pomnażać tę miłość. Łzy przeszłości przekształcą się w nasiona nowej historii, podlewane zaufaniem, pokojem i pewnością, że zasługujesz na wszystko, o czym marzysz. Gdy najmniej się tego spodziewasz, prawdziwa miłość nadejdzie nie jak gość, ale jak dom, miejsce, w którym nie będziesz musiał udowadniać swojej wartości, gdyż będziesz widziany, przyjęty i kochany takim, jaki jesteś. I gdy ten moment nadejdzie, będziesz wiedział bez cienia wątpliwości, że cała droga była warta zachodu. Niech boskie światło oświetla każdy twój krok, a twoje serce zawsze będzie magnesem dla najczystszej i najprawdziwszej miłości. Niech błogosławieństwa wszechświata będą z tobą, dzisiaj i zawsze. Amen.